Szef wyzwał mnie po mandaryńsku przy wszystkich. Nie wiedział, że to mój drugi język. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Nazywam się Monika i mam trzydzieści pięć lat. Pracuję w warszawskiej firmie technologicznej już od ośmiu lat, a moje życie wydawało się stabilne i przewidywalne. Mieszkam w małym mieszkaniu na Mokotowie. Codziennie rano wsiadam w metro na stacji Wilanowska i jadę do biura przy ulicy Marszałkowskiej. To była moja rutyna, mój świat, moja strefa komfortu. Tego marcowego poranka, gdy za oknem padał drobny deszcz typowy dla warszawskiej wiosny, nie wiedziałam, że moje życie zawodowe zmieni się na zawsze. Siedziałam przy swoim biurku, popijając kawę z kubka z napisem Najlepsza analityczka, który dostałam w zeszłym roku na Dzień Kobiet. Sprawdzałam raporty sprzedażowe, gdy usłyszałam głośne kroki na korytarzu. Monika, do mojego gabinetu. Natychmiast! Rozległ się głos pana Wanga, naszego nowego dyrektora generalnego. Przybył do Polski zaledwie sześć miesięcy temu z Szanghaju, przejmując kontrolę nad firmą po jej przejęciu przez chiński koncern technologiczny. Był mężczyzną około pięćdziesięciu lat, zawsze ubranym w eleganckie garnitury, z twardym spojrzeniem ukrytym za okularami w złotych oprawkach. Wstałam, wygładziłam spódnicę i ruszyłam w stronę jego gabinetu. Czułam na sobie spojrzenia współpracowników. Kasi z księgowości, Tomka z I T, Agatki z marketingu. Wszyscy wiedzieli, że ostatnio atmosfera w firmie była napięta. Pan Wang wprowadzał drastyczne zmiany, zwalniał ludzi bez wyjaśnień i wywierał presję na pozostałych pracowników. Zapukałam do drzwi jego gabinetu. Wejść! Usłyszałam ostry głos. Gabinet był urządzony w nowoczesnym stylu, z dużym biurkiem z czarnego szkła, skórzanymi fotelami i panoramicznym oknem z widokiem na centrum Warszawy. Pan Wang siedział za biurkiem, przeglądając jakieś dokumenty. Nie podniósł głowy, gdy weszłam. Siadaj, powiedział chłodno, wskazując fotel naprzeciwko. Usiadłam, czekając na wyjaśnienie, dlaczego mnie wezwał. W końcu podniósł wzrok i spojrzał na mnie z wyraźnym niezadowoleniem. Raport, który przygotowałaś o wynikach sprzedaży w regionie południowym, jest kompletnie do niczego. Zaczął, rzucając przede mnie plik dokumentów. Dane są nieprecyzyjne, analiza powierzchowna, a wnioski błędne. Poczułam, jak krew napływa mi do twarzy. Nad tym raportem pracowałam przez cały tydzień. Sprawdzałam każdą liczbę dwukrotnie. Konsultowałam się z działem sprzedaży. Przepraszam, ale nie zgadzam się z tą oceną, odpowiedziałam spokojnie. Dane pochodzą bezpośrednio z naszego systemu C R M, a analizę przeprowadziłam zgodnie z metodyką, którą stosujemy od lat. Pan Wang zacisnął usta. Było widać, że moja odpowiedź go rozdrażniła.
Nie dyskutuj ze mną, podniósł głos. W Chinach pracownicy słuchają przełożonych, a nie się z nimi spierają. Ale jesteśmy w Polsce, odparłam, starając się zachować spokój. I tutaj mamy prawo wyrażać swoje zdanie. To było za dużo. Pan Wang wstał gwałtownie, jego twarz poczerwieniała z wściekłości. Przez chwilę myślałam, że będzie krzyczał po polsku, ale zamiast tego zaczął mówić po chińsku. Słowa płynęły z jego ust jak potok gniewu. Jego głos stawał się coraz głośniejszy. I wtedy się zaczęło. Krzyczał na mnie po chińsku, nazywając głupią polską kobietą, bezużyteczną idiotką. Mówił, że jestem leniwa, niekompetentna i że powinien mnie zwolnić już dawno temu. Oskarżał mnie o rozpowszechnianie plotek na jego temat. Nazywał mnie i moich polskich współpracowników nieudacznikami. Jego słowa były pełne pogardy i rasizmu. Siedziałam nieruchomo, udając, że nie rozumiem, ale rozumiałam każde słowo. Pan Wang nie mógł wiedzieć jednej rzeczy. Nie mógł wiedzieć, że przez ostatnie dziesięć lat mojego życia studiowałam chiński język i kulturę. Wszystko zaczęło się od fascynacji filmami kung fu w liceum. Potem były studia sinologiczne na Uniwersytecie Warszawskim, miesięczny staż w Pekinie, kursy językowe, prywatne lekcje z native speakerami. Chiński stał się moją pasją, moją tajemną dumą. Płynnie mówiłam w dialekcie mandaryńskim, czytałam literaturę chińską w oryginale, śledziłam chińskie filmy bez napisów. Ale w pracy nigdy nie wspominałam o tej umiejętności. Po co? Nie było takiej potrzeby. Do tej pory. Pan Wang skończył swój wywód i usiadł z powrotem, ciężko oddychając. Spojrzał na mnie z satysfakcją, widocznie zadowolony, że mógł wyładować swoją frustrację w języku, którego, jak sądził, nie rozumiem. Masz jakieś pytania? Zapytał po polsku, z ironią w głosie. Patrzyłam na niego przez długą chwilę. Moja decyzja została podjęta. Nachyliłam się lekko do przodu i odpowiedziałam spokojnie po chińsku. Właściwie to zrozumiałam każde pana słowo. Gdyby ktoś w tym momencie zrobił mu zdjęcie, zostałoby ono doskonałym przykładem definicji słowa szok. Pan Wang otworzył usta, ale nie wydał z siebie żadnego dźwięku. Jego twarz przeszła przez całą gamę kolorów, od czerwieni, przez bladość, aż po szary odcień przerażenia. Mówi pani po chińsku? Wyjąkał w końcu po polsku. Tak, mówię po chińsku. Odpowiedziałam po polsku, a potem dodałam po chińsku. I mówię bardzo płynnie. Pan Wang zapadł się w fotelu. Zdał sobie sprawę, że wszystko, co o mnie powiedział, każda obelga, każde obraźliwe słowo, wszystko zostało zrozumiane. A było tego naprawdę dużo. Słuchaj, zaczął po polsku, ale przerwałam mu. Nie, teraz to ja będę mówić. Powiedziałam stanowczo po chińsku, a potem przeszłam na polski. Wstałam z fotela. Przez lata byłam grzeczną, uległą pracownicą. Przyjmowałam krytykę, nawet gdy była niesprawiedliwa.
Wykonywałam dodatkowe zadania bez dopłaty. Zostawałam w firmie do późna, gdy inni już dawno poszli do domu. Ale tego, co się właśnie stało, nie mogłam przełknąć. Panie Wang, zaczęłam spokojnie. To, co pan właśnie robił, to nie tylko brak profesjonalizmu. To była rasistowska napaść słowna. Nazwał pan mnie i moich kolegów nieudacznikami tylko dlatego, że jesteśmy Polakami. To jest niedopuszczalne. Pan Wang próbował coś powiedzieć, ale podniosłam rękę. Nie skończyłam. Przez osiem lat pracowałam w tej firmie. Zawsze sumiennie, zawsze z zaangażowaniem. Moje raporty były zawsze rzetelne i terminowe. Nigdy nie otrzymałam żadnej negatywnej oceny mojej pracy. Do dzisiaj. Podeszłam bliżej do jego biurka. A teraz niech pan posłucha uważnie, co mam do powiedzenia. Kontynuowałam po polsku, ale spojrzałam mu prosto w oczy i dodałam po chińsku. Nie pozwolę panu tak traktować mnie ani moich współpracowników. Jeśli pan myśli, że może nas obrażać tylko dlatego, że jesteśmy Polakami, to się pan bardzo myli. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Pan Wang patrzył na mnie jak na zjawę. Wiedziałam, że przekroczyłam punkt bez powrotu, ale czułam się lepiej niż od miesięcy. Idę teraz do działu H R, powiedziałam w końcu po polsku, i złożę oficjalną skargę na pana zachowanie. A potem skontaktuję się z zarządem w Szanghaju. Jestem pewna, że będą zainteresowani, jak pan reprezentuje ich firmę w Polsce. Wyszłam z gabinetu, zamykając za sobą drzwi. W korytarzu czekała na mnie Kasia z księgowości. Co tam się działo? Zapytała szeptem. Słyszeliśmy krzyki. Długa historia, odpowiedziałam. Ale chyba właśnie zmieniłam swoje życie. Nie wiedziałam jeszcze, jak bardzo miałam rację. Rozdział drugi. Następne dni przyniosły chaos, jakiego nasza warszawska firma jeszcze nie widziała. Moja skarga do działu H R wywołała prawdziwą burzę. Pani Kowalska, kierowniczka działu kadr, była w stanie szoku, gdy usłyszała nagranie naszej rozmowy. Tak, nagrałam całą scenę na telefonie, na wszelki wypadek. Monika, czy ty zdajesz sobie sprawę z powagi tej sytuacji? I zapytała mnie podczas spotkania w jej gabinecie. To są bardzo poważne oskarżenia. Zdaję sobie sprawę, odpowiedziałam spokojnie. I mam dowody. Puściłam nagranie. Gdy pani Kowalska usłyszała gniewny wywód pana Wanga po chińsku, a potem moją spokojną odpowiedź w tym samym języku, jej twarz wyrażał całą gamę emocji. Nie wiedziałam, że mówisz po chińsku, powiedziała w końcu. Nikt nie wiedział. To była moja prywatna pasja. A co dokładnie on mówił? Przetłumaczyłam jej każde słowo. Nazywał mnie głupią polską kobietą, bezużyteczną idiotką. Oskarżał o rozpowszechnianie plotek. Mówił, że wszyscy Polacy w firmie to nieudacznicy. Pani Kowalska robiła notatki. Jej twarz stawała się coraz bardziej poważna. To jest rasizm w czystej postaci, stwierdziła w końcu. Muszę to zgłosić wyżej. I zgłosiła. W ciągu dwóch dni nasza firma zamieniła się w pole bitwy. Pan Wang próbował wszystko zaprzeczyć. Twierdził, że źle zrozumiałam jego słowa, że to była tylko frustracja z powodu złych wyników firmy.
Ale nagranie mówiło samo za siebie. Tymczasem wieści o incydencie rozeszły się po całym biurze. Współpracownicy patrzyli na mnie z mieszaniną podziwu i współczucia. Kasia przynosiła mi kawę bez pytania, Tomek z I T oferował pomoc w każdej sprawie, a Agatka z marketingu mówiła wszystkim, że jestem jej bohaterką. Wreszcie ktoś postawił się temu tyranowi. Szeptała podczas przerwy obiadowej. Wszyscy baliśmy się o tym mówić, ale on traktował nas jak śmieci. Ale nie wszyscy byli po mojej stronie. Kilka osób z wyższego szczebla zarządzania, szczególnie ci, którzy mieli bezpośrednie kontakty z chińskim zarządem, patrzyło na mnie jak na burzycielkę ładu. Paweł Nowak, dyrektor sprzedaży, otwarcie mówił, że robię z igły widły i że trzeba było po prostu przełknąć i iść dalej. Monika, czy ty sobie zdajesz sprawę, co robiłaś? Zapytał mnie podczas spotkania zespołu. Ta firma przeszła trudne przejęcie. Wszyscy staramy się zachować miejsca pracy, a ty wywołujesz skandal międzynarodowy. Skandal międzynarodowy? Powtórzyłam. To, że nie zgadzam się na rasistowskie obelgi? To była chwila słabości. Wszyscy czasem mówimy rzeczy, których nie myślimy. Po chińsku? Myśląc, że nikt nie zrozumie? Paweł westchnął ciężko. Posłuchaj, wiem, że to było nieprzyjemne, ale może gdybyś przyszła do mnie, moglibyśmy to rozwiązać po cichu. Teraz rozłożył ręce. Teraz to może doprowadzić do zamknięcia całej polskiej filii. Te słowa sprawiły, że poczułam ukłucie niepewności. Czy rzeczywiście postąpiłam właściwie? Czy moja reakcja była proporcjonalna do tego, co się stało? Ale potem wróciłam do domu tego wieczoru, do mojego małego mieszkania na Mokotowie. Usiadłam na kanapie z kubkiem herbaty i włączyłam wiadomości. W telewizji mówili o kolejnej aferze z molestowaniem w miejscu pracy, o tym, jak trudno jest kobietom walczyć z dyskryminacją, o kulturze milczenia, która pozwala sprawcom bezkarnie krzywdzić innych. I wtedy zrozumiałam, że nie mogłam postąpić inaczej. Trzeciego dnia po incydencie zostałam wezwana na spotkanie z całym zarządem firmy. W sali konferencyjnej na dwudziestym piętrze, z panoramicznym widokiem na Wisłę, czekało na mnie sześć osób. Pani Kowalska z H R, Paweł Nowak, dyrektor finansowy pan Klemens, prawniczka firmy pani Wójcik i, ku mojemu zaskoczeniu, dwoje przedstawicieli chińskiego zarządu, którzy przylecieli specjalnie z Szanghaju. Pani Li i pan Chen wyglądali na około czterdzieści lat. Byli profesjonalnie ubrani, mówili płynnie po angielsku i od pierwszej chwili sprawiał wrażenie, że traktują sprawę bardzo poważnie. Pani Monika, zaczęła pani Li po angielsku, przede wszystkim chcielibyśmy przeprosić za zachowanie pana Wanga. To, co się stało, jest absolutnie nie do przyjęcia i nie reprezentuje wartości naszej firmy. Byłam zaskoczona.
Spodziewałam się obrony pana Wanga, próby zatuszowania sprawy, może propozycji pieniężnej w zamian za wycofanie skargi. Nasze badanie wewnętrzne potwierdziło pani wersję wydarzeń, kontynuował pan Chen. Pan Wang przyznał się do tego, co powiedział, próbując jednocześnie to usprawiedliwić presją wyników i różnicami kulturowymi. Ale w naszej firmie nie ma miejsca na rasizm ani dyskryminację. Pani Lee skinęła głową. Pan Wang został odwołany ze stanowiska dyrektora generalnego ze skutkiem natychmiastowym. Wraca do Chin, gdzie czekają go konsekwencje służbowe. Siedziałam osłupiała. Nie spodziewałam się takiego obrotu sprawy. Ale to nie wszystko, dodał pan Chen. Chcielibyśmy zaproponować pani przejęcie tymczasowego kierownictwa działu analizy biznesowej z podwyżką wynagrodzenia o trzydzieści procent i bonusem za przewodzenie procesowi naprawy kultury organizacyjnej w polskiej filii. Patrzyłam na niego w osłupieniu. Dlaczego? Zapytałam w końcu. Ponieważ pokazała pani odwagę i zasady, odpowiedziała pani Lee. A także dlatego, że pani znajomość języka chińskiego i kultury może być nieoceniona w budowaniu mostów między naszymi zespołami. Potrzebujemy kogoś, kto rozumie obie strony. Paweł Nowak siedział z opuszczoną głową. Inni członkowie zarządu patrzyli na mnie z mieszaniną szacunku i zawiści. Czy mogę mieć czas na zastanowienie? Zapytałam. Oczywiście, ale chcielibyśmy poznać pani decyzję do końca tygodnia. Po spotkaniu wróciłam do swojego biurka w oszołomieniu. Kasia od razu podeszła do mnie. I jak? Co powiedzieli? Zaoferowali mi awans. Odpowiedziałam, ciągle nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Awans? Po tym wszystkim? Tak. I zwolnili Wanga. Kasia aż pisnęła z radości. Boże, nie mogę w to uwierzyć. Znaczy mogę, bo zasłużyłaś, ale to niesamowite. Tamtego wieczoru siedziałam w moim mieszkaniu, patrząc przez okno na wieczorną Warszawę. Światła miasta migotały jak gwiazdy, a ja myślałam o tym, jak bardzo zmieniło się moje życie w ciągu zaledwie kilku dni. Zadzwonił telefon. To była moja mama z Gdańska. Monika, kochanie, jak tam w pracy? Wszystko w porządku? A nie opowiadałam rodzicom o problemach w firmie. Nie chciałam ich martwić. Właściwie, mamo, dostałam awans, powiedziałam. Awans? O kochanie, to wspaniale. Opowiedz mi wszystko. I opowiedziałam. Całą historię, od początku do końca. Moja mama słuchała w milczeniu, tylko czasem wzdychając. Jestem z ciebie dumna, powiedziała w końcu. Wiem, że to nie było łatwe. Ale zrobiłaś to, co trzeba było zrobić. A jeśli się myliłam? Jeśli powinnam była po prostu przełknąć i iść dalej? Monika. Głos mamy stał się poważny. Pamiętasz, jak twój tata opowiadał ci o swoich czasach w stoczni? O tym, jak ważne było, żeby ludzie stawali w obronie tego, co słuszne? Pamiętałam. Tata pracował w Stoczni Gdańskiej w latach osiemdziesiątych. Opowiadał mi o solidarności, o tym, jak ważne było, żeby nie milczeć w obliczu niesprawiedliwości. Zrobiłaś dokładnie to samo, kontynuowała mama. Nie pozwoliłaś, żeby ktoś cię poniżał.
I teraz inni też będą wiedzieć, że mogą się bronić. Po rozmowie z mamą poczułam się pewniej swojej decyzji, ale wciąż nie wiedziałam, czy przyjąć propozycję awansu. Rozdział trzeci. Spędziłam bezsenną noc, ważąc wszystkie za i przeciw. Awans oznaczał więcej odpowiedzialności, wyższe wynagrodzenie, ale też większą presję i oczy wszystkich skierowane na mnie. Czy byłam na to gotowa? Rano, siedząc w metrze w drodze do pracy, podjęłam decyzję. Tak, przyjmę to wyzwanie. Gdy dotarłam do biura, od razu udałam się do gabinetu pani Li, która wraz z panem Chenem przedłużyła pobyt w Warszawie, żeby osobiście nadzorować proces zmian. Pani Monika, uśmiechnęła się, gdy zapukałam do drzwi. Mam nadzieję, że ma pani dla nas dobrą wiadomość. Przyjmuję państwa propozycję, powiedziałam stanowczo. Ale mam kilka warunków. Pan Chen podniósł brwi z zaciekawieniem. Słuchamy. Po pierwsze, chcę wprowadzić obowiązkowe szkolenia z różnorodności kulturowej dla całego zarządu. Po drugie, potrzebuję gwarancji, że żaden pracownik nie będzie dyskryminowany ze względu na narodowość. Po trzecie, chcę stworzyć kanał komunikacji, przez który pracownicy mogą anonimowo zgłaszać przypadki nieprofesjonalnego zachowania. Pani Li i pan Chen wymienili spojrzenia. To są bardzo rozsądne postulaty, powiedziała pani Li. Zgadzamy się na wszystkie. I tak zaczęła się nowa era w mojej karierze i w naszej firmie. Pierwsze miesiące jako kierowniczka działu były trudne. Niektórzy współpracownicy, szczególnie ci, którzy wcześniej mieli wyższe stanowiska, patrzyli na mnie podejrzliwie. Paweł Nowak przez długi czas unikał ze mną rozmów, a kilka razy słyszałam, jak szeptał z innymi o polityce tożsamości i nadmiernej poprawności politycznej. Ale z czasem wszystko zaczęło się układać. Moja znajomość języka chińskiego okazała się nieoceniona. Mogłam bezpośrednio komunikować się z zarządem w Szanghaju, tłumaczyć nie tylko słowa, ale też kontekst kulturowy. Polscy pracownicy czuli się wreszcie zrozumiani, a chińscy menedżerowie lepiej rozumieli polską mentalność. Prowadziłam regularne spotkania zespołowe, na których każdy mógł wyrażać swoje obawy i sugestie. Zorganizowałam warsztaty językowe. Polacy uczyli się podstaw chińskiego, a Chińczycy polskiego. Atmosfera w firmie wyraźnie się poprawiła. Pewnego czerwcowego popołudnia, gdy siedziałam w swoim nowym gabinecie, tak, dostałam gabinet z widokiem na Park Łazienkowski, zadzwonił telefon. Monika, tu Kasia. Możesz zejść na dół? Czeka na ciebie jakaś pani. Zeszłam do recepcji i zobaczyłam kobietę około trzydziestu lat, elegancko ubraną, z nerwowym wyrazem twarzy. Pani Monika?
Nazywam się Anna Kowalczyk. Pracuję w firmie konsultingowej niedaleko stąd. Słyszałam o tym, co pani zrobiła ze swoim szefem. Słuchała? Zapytałam zaintrygowana. To długa historia, ale mój szef też, też mnie obraża. Po niemiecku. Myśli, że nie rozumiem, ale studiowałam germanistykę. Mówi okropne rzeczy o Polakach, o kobietach. Jej głos drżał. Widziałam, że z trudem powstrzymuje łzy. Chciałam zapytać, jak pani to zrobiła? Jak znalazła pani odwagę? Usiadłyśmy w małej kafejce na parterze biurowca. Anna opowiedziała mi swoją historię. Jej niemiecki szef, dyrektor filii międzynarodowej firmy księgowej, przez miesiące poniżał ją w języku niemieckim, używając obraźliwych określeń na Polki, nazywając ją leniwą słowiańską krową i gorzej. Myślałam, że to moja wina, mówiła przez łzy. Że może rzeczywiście jestem za słaba, za głupia. To nie jest pani wina, powiedziałam stanowczo. To jest mobbing i dyskryminacja. I może pani z tym walczyć. Spędziłyśmy godzinę na rozmowie. Opowiedziałam Annie o tym, jak przygotować dokumentację, jak nagrać rozmowy, do kogo się zwrócić. Dałam jej kontakt do prawniczki, która pomogła w mojej sprawie. Dwa miesiące później Anna zadzwoniła do mnie z dobrymi wiadomościami. Jej szef został przeniesiony z powrotem do Niemiec, a ona dostała podwyżkę i awans. To wszystko dzięki pani, powiedziała. Gdyby nie pani przykład, nigdy nie miałabym odwagi. To był moment, w którym zrozumiałam, że to, co zrobiłam, miało znaczenie nie tylko dla mnie. Stałam się jakby symbolem dla innych kobiet, które znalazły się w podobnej sytuacji. Z czasem zaczęły się pojawiać kolejne historie. Marcin z firmy I T, którego francuski szef obrażał po francusku. Agata z agencji reklamowej, której włoski dyrektor mówił nieprzyzwoite rzeczy po włosku. Każda z tych osób znalazła odwagę, żeby się przeciwstawić, inspirując się moją historią. Rok po incydencie z panem Wangiem siedziałam w tym samym gabinecie, ale wszystko się zmieniło. Nasza polska filia stała się modelowym przykładem międzykulturowej współpracy w całym koncernie. Przylecieli dziennikarze z chińskich gazet, żeby napisać artykuł o polskim cudzie integracji. A ja? Awansowałam ponownie. Zostałam dyrektorką do rozwoju międzynarodowego dla całego regionu Europy Środkowej. Podróżowałam między Pragą, Budapesztem i Warszawą, pomagając innym filiom w tworzeniu przyjaznego środowiska pracy. Tego wieczoru, w rocznicę tamtego marcowego dnia, siedziałam w restauracji z całym moim zespołem. Kasia, która została moją zastępczynią, uniosła kieliszek wina. Za Monikę, powiedziała, która pokazała nam, że czasem trzeba się postawić, żeby coś się zmieniło. Za odwagę, Dołączyła Agatka. Za lepszą przyszłość, dodał Tomek. Gdy wracałam do domu tamtego wieczoru, minęłam budynek, w którym kiedyś mieścił się gabinet pana Wanga. Teraz był tam pokój relaksu dla pracowników, z miękkimi fotelami, stolikami do ping-ponga i automatem z kawą. Pomyślałam o tym, jak jedna chwila odwagi może zmienić wszystko. Jak znajomość języka, która przez lata była tylko moją prywatną pasją, stała się kluczem do sprawiedliwości. W telefonie dostałam wiadomość od Anny, tej kobiety, która przyszła do mnie po pomoc rok temu. Monika, właśnie dostałam awans na kierowniczkę działu. Chciałam ci podziękować za to, że pokazałaś mi, że warto walczyć o siebie. P S. Zaczynam naukę chińskiego. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Uśmiechnęłam się, wsiadając do metra. Za oknem mijały światła Warszawy, a ja myślałam o tym, że czasem nasze największe talenty ujawniają się w najmniej oczekiwanych momentach. I że odwaga jest zaraźliwa. Jedna osoba może zainspirować drugą, a ta kolejną, tworząc łańcuch pozytywnych zmian. Dzisiaj, gdy patrzę wstecz na tamten marcowy dzień, wiem, że to była najważniejsza chwila w moim życiu zawodowym. Nie dlatego, że przyniosła mi awans czy lepsze wynagrodzenie, ale dlatego, że nauczyła mnie, że milczenie w obliczu niesprawiedliwości jest również wyborem i że czasem jeden głos protestu może zmienić więcej niż sobie wyobrażamy. Pan Wang wrócił do Chin i, jak słyszałam, pracuje teraz w znacznie niższym stanowisku w jakiejś prowincjonalnej firmie. Nigdy się nie spotkaliśmy ponownie, ale czasem zastanawiam się, czy tamto doświadczenie czegoś go nauczyło. Mam nadzieję, że tak. A ja? Wracam codziennie do tego samego metra, do tej samej stacji Wilanowska, ale już nie jestem tą samą osobą. Jestem kobietą, która wie, że ma głos i wie, jak go używać. Jestem kimś, kto może stanąć w obronie nie tylko siebie, ale i innych. I każdego dnia, gdy wchodzę do biura, myślę o tym, że moja znajomość chińskiego, ta prywatna pasja, którą przez lata trzymałam w tajemnicy, stała się mostem. Mostem między kulturami, między ludźmi, między tym, co było, a tym, co mogło być lepsze. Czasem najważniejsze lekcje przychodzą w najmniej oczekiwanych momentach, a czasem to, co uważamy za naszą małą, nieważną umiejętność, może stać się narzędziem do zmiany świata na lepsze. Tego się nauczyłam tamtego marcowego dnia, gdy mój szef przeklinał mnie po chińsku, nie wiedząc, że to mój drugi język. Co sądzisz o tej historii? Podziel się swoją opinią w komentarzu. W skali od zera do dziesięciu. Jak byś ją ocenił? Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Nie zapomnij też sprawdzić innych poruszających historii. Kliknij tutaj na ekranie końcowym.